Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian. A więc wygrała opcja manipulacja, perswazja i wywieranie wpływu. Jaram się jak Rzym za Nerona. Naprawdę super. Bo to jest coś, co mi w N L P zrobiło dużą robotę. Mam nadzieję, że wam też zrobi. I nie po to, żeby manipulować, żeby robić jakieś dziwne rzeczy, tylko po to, żeby zauważać, kiedy taki proces nas dotyczy. A wywieranie wpływu, perswazja, no cóż, przyda się każdemu bez wyjątku. Dziś przychodzę do Was z bardzo ciekawymi propozycjami, bo będą propozycje książkowe i pewna technika. Technika wyjęta wprost z neurolingwistycznego programowania. O czym mówię? O raporcie. Albo tak naprawdę o budowaniu harmonii i zaufania. Zdaj sobie sprawę, że są takie okoliczności w życiu człowieka, kiedy potrzebne jest dopasowanie i zdobycie zaufania. W N L P nazywamy to, tak jak ci powiedziałem, raportem. Do czego można wykorzystać, jak można wdrożyć w życie i ku czemu może ci służyć. Zobacz, my jako ludzie mówimy, że jesteśmy do czegoś dopasowani albo też nie. Do czegoś się dopasowujemy, dostosowujemy albo nie. Mówimy, że ktoś ma wibracje, które z nami rezonują albo też nie. No właśnie, raport to budowanie takiej relacji, budowanie takiej wibracji, nadawanie na tych samych falach. Co zatem zrobić? Przede wszystkim, jeżeli masz spotkanie biznesowe, jakąś rozmowę ważną, cokolwiek innego, rozmowę o pracę, to jak masz interlokutora po drugiej stronie, tego, który rozdaje karty, ten, który jest ważny i od którego zależy w większości przypadków decyzja. Po pierwsze, co zrób, to dopasuj swój oddech do jego oddechu. To jest w ogóle absolutna podstawa. Oddychaj dokładnie tak jak on, a przynajmniej staraj się tak robić. Druga rzecz, dopasuj mowę ciała, czyli dopasowuj dokładnie jego ruchy, ale nie kopiuj, nie kopiuj w stu procentach. Nieraz ktoś się naczytał w N L P, że raport w ogóle, wiesz, dopasowanie mowy ciała, dopasowanie ruchów i tych wszystkich rzeczy i po prostu robi lusterko. I taka sytuacja będzie zauważona od razu.
Wracając do oddechu, dopasowujesz oddech nie tak, żeby oddychać dokładnie tak jak ten ktoś, bo każdy z nas ma inną pojemność płuc, innego, każdego z nas dotykają różne dysfunkcje, które są związane z oddechem, więc tutaj nie ma o czym gadać. Jeden będzie oddychał bardzo głęboko do samego brzucha, drugi klatkowo, więc tutaj nie ma o czym dyskutować. Z tym, że dopasowuj rytm oddechu do swojego interlokutora. Druga sprawa to, tak jak ci mówię, dopasowanie mowy ciała, pewnych gestów. Nie rób lustra i nie kopiuj tego wszystkiego, ale od czasu do czasu wykonaj podobny gest do tego, z kim rozmawiasz. To bardzo ważne. I teraz jeden z najważniejszych elementów, odbicie emocji. No bo zauważ, my jako ludzie zauważamy emocje u drugiej osoby natychmiast, w przeciągu nanosekundy. Coś nam klika i od razu wiemy, czy ktoś jest smutny, czy wesoły, czy komuś coś działa, czy nie działa, czy ktoś jest zdenerwowany, czy ktoś jest radosny. I teraz w wielu przypadkach rozmów kwalifikacyjnych następują dysonanse. No bo wchodzisz na jakąś tam, jakieś spotkanie i siedzi załóżmy gość wiony po kokardy, nabuzowany, a ty tryskasz przed nim optymizmem i tak dalej. Nie ma chemii, nie ma harmonii, nie ma tego połączenia, nie ma punktu styku. Ja nie mówię, że jak zobaczysz kogoś, kto jest zdenerwowany i doprowadzony do szału, eksploduje tam, że musisz się zachowywać tak samo, ale jest, to jest dokładnie ten sam case, który jest z gestami, z pewnym zachowaniem, z modelem siedzenia, nie? Czyli jeżeli zauważysz, że ktoś jest optymistyczny, no to też do jasnej cholery bądź optymistyczna, optymistyczny. Ja wiem, że grasz o dużą stawkę. W wielu przypadkach to jest praca, jakiś biznes, umowa, cokolwiek. Ale nie buduj dysonansu pomiędzy twoim nastrojem a nastrojem twojego interlokutora. Tak zwany piesek, czyli branie wszystkich na litość, wiesz, ładne oczki, kotek za Shreka, o nie piesek. To jest słaba technika, naprawdę, ona działa może raz na tysiąc, no dwa, umówmy się. Ale wróćmy do e, emocji. Staraj się być w tym samym przelocie emocjonalnym, co twój interlokutor, twój rozmówca. Jeżeli on jest optymistyczny, bądź optymistyczny. Jeżeli on jest śmiertelnie poważny, bądź śmiertelnie poważna. Oczywiście nie kopiuj tego zachowania w stu procentach. To nie chodzi o robienie wszystkiego tego, używanie tych samych słów, takiego samego zachowania, tej samej postawy, jak twój przeciwnik w cudzysłowie. No bo ten ktoś skuma. Mało tego, możesz trafić na kogoś, a w wielu przypadkach tak się trafi, że jak idziesz szukać pracy do korporacji, podpisywać biznesową umowę z kimś ważnym, to wielu tych ludzi, którzy są po drugiej stronie, właśnie są po szkoleniach N L P. I oni wiedzą, kiedy ty budujesz raport, kiedy ty robisz dopasowanie, reframing i te wszystkie inne rzeczy, które naprawdę stosujemy w N L P bardzo często. Ale podsumujmy raport. Raport to dostosowanie sytuacji i twojego ciała, twojego zachowania, emocji i oddychania do twojego interlokutora. I wtedy jak dopasujesz oddychanie, dopasujesz emocje, dopasujesz częściowo gesty, powtarzam, nie rób lustra, bo spalisz, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że ten ktoś poczuje się pewnie w twoim towarzystwie, no bo podświadomie będzie zauważał samego siebie. Koniec, kropka. Tutaj można by było dyskutować bardzo, ale to bardzo długo na temat budowania raportu. Ale raport daje ci coś, co jest absolutnym, prostym, a zarazem mega skutecznym game changerem w wielu spotkaniach biznesowych. Ileż to razy, powiedz, widziałem, jak było jakieś spotkanie biznesowe i siedziało towarzystwo przy stole, no i część towarzystwa grała na kotka ze Shreka, część na cwaniaczków z bombką w nosie, część w ogóle było przestraszonych, a część na wszechwiedzących. I zawsze kończyło się tak samo. Wiesz jak? Wygrywała ta strona, która dopasowała się najlepiej do tych, którzy rozdawali karty. Raport to jedna ze skuteczniejszych technik, nie wymagających zbytniego wgłębiania, bo masz trzy elementy: dopasowanie postawy i ruchów, dopasowanie tonu głosu i tembru głosu i dopasowanie emocji. No właśnie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której nie powiedziałem. Głos. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo ważnym narzędziem w komunikacji jest głos. Ja nie mówię tutaj o brzmieniu, bo jeden będzie miał niski głos, drugi wysoki, trzecia będzie miała piskliwy i tak dalej, i tak dalej. Nie ma żadnego znaczenia. Jest jedna ważna zasada. Twój głos, bez względu na to, jak brzmi, czy jest niski, czy jest wysoki, czy jest barytonem, czy jest tenorem, czy czymkolwiek jest, czy jest piszczącą trąbką, musi być wyraźny. Wszystkie słowa, które wypowiadasz, powinny być zrozumiałe dla drugiej strony. Zapanuj proszę, jeżeli idziesz na ważne spotkania, na ważne eventy, na jakieś naprawdę bardzo ważne rozmowy, o dykcję. To nie są trudne sprawy. Znajdziesz od metra i w prawo ćwiczeń dykcyjnych na mm, internecie. Mało tego, wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ich zasób wiedzy, ich zasób, no wiedzy może nie, ale słownictwa, no to w sumie jedno z drugim się wiąże, jest też niesamowicie ważny. No bo ty możesz mieć przepotężne umiejętności manualne, ty możesz mieć naprawdę wiele ciekawych patentów, skilli, wiadomości na temat, nie wiem, klejenia modeli. Możesz być obkuty, obkuta po same kokardy. Jednakże, kiedy idziesz na rozmowę biznesową, kiedy idziesz na rozmowę o pracę, kiedy idziesz na spotkanie biznesowe, czy jakiekolwiek inne okoliczności, w którym będziesz stosował albo stosowała raport, zadbaj do jasnej cholery o podstawowe pojęcia, o elementarności, którymi się posłużysz w budowaniu storytellingu, retoryki twojej wypowiedzi. Wiesz, nie ma nic gorszego, jak ktoś, kto przychodzi na spotkanie biznesowe dotyczące, ja nie wiem teraz, kopania stawu.
I nie ma zielonego pojęcia, jak się nazywają kolejne procesy, które przyczyniają się do tego, żeby ów staw powstał. Jaką koparką to się robi, jaka gleba i tak dalej, i tak dalej. To są elementarności. I ty być może to musisz wiedzieć, no bo jeżeli szukasz pracy w kopaniu stawów, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że tym się interesujesz. Tylko że weź jedną ważną rzecz pod uwagę i to dotyczy po części głosu i twojego zasobu wiedzy. Twój interlokutor, ten, kto ci daje pracę, nie mieszka w twojej głowie. On nie widzi twoich wiadomości od razu. I wszystko to, co często sprzedasz swoim głosem wyraźnym, z dobrą dykcją, z postawieniem głosu, z umiejscowieniem, z ładną wypowiedzią, z okrągłymi zdaniami, ze zdaniami złożonymi, czy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie wnikajmy w, w język polski zbytnio. Od tego zależy, czy ten ktoś zostanie kupiony, czy, zostanie, czy ten ktoś kupi twoją opowieść, czy też nie kupi. I często wiele osób, które mają naprawdę niebotyczną wiedzę, niesamowitą wiedzę, nie pamiętają o jednej ważnej rzeczy, że ich wiedza to jedno, ona siedzi w głowie, ale nomenklatura, którą posługują się na zewnątrz, trafia do drugiej osoby, która zazwyczaj rozdaje karty. Zadbaj o głos, o emisję tegoż głosu, o postawienie, o nauczenie się ładnie mówić, o nieseplenienie, nie robienie różnych wiesz, takich rzeczy, no bo to nie o to chodzi. Ty możesz mieć dysfunkcję jakąś, możesz, możesz mieć taką wadę wymowy, ale pracuj nad tym, żeby pomimo tego, żeby była ta wada, zrób z niej zaletę. To też się nie zwalnia, jeżeli masz wadę wymowy, do tego, żeby mówić niechlujnie, żeby mówić w sposób potoczny, żeby mówić tak zwanym podwórkowym językiem. Tutaj nie ma na to miejsca. Jeżeli rozmawiamy oczywiście o pracy, o, o rozmowach biznesowych, o takich rzeczach. Zobacz, ilu ludzi zrobiło ze swojej wady wymowy i to też powraca temat jak bumerang do mojej mailowej skrzynki. Bo ja mam wady wymowy, bo ja seplenię, bo ja nie mówię R. Zobacz, ilu polityków, ilu aktorów, ilu naprawdę znanych ludzi zrobiło atut ze swojej wady wymowy. Jesteś jaka jesteś, jesteś jaki jesteś. Nie zwalnia cię to z tego, żeby nauczyć się ładnie mówić w sensie elokwencji, erudycji i wszystkiego tego, co chcesz przekazać, zasobu słownictwa, posługiwania się nomenklaturą i wszystkimi tymi rzeczami, które są konieczne do tego, żebyś ty dostał pracę albo podpisał, podpisała umowę. Dbaj o głos, dbaj o dopasowanie, dbaj o gesty, dbaj o mowę ciała, dbaj o emocje i wtedy zbudujesz naprawdę super raport. Raport, który pozwoli twojemu interlokutorowi zapamiętać cię dokładnie tak, jak chcesz być zapamiętany i zapamiętana. To naprawdę mega ważne. Mówiąc jak mówi młodzież, żeby nie było tak słodko, zajebiście ważne. A teraz uwaga, słuchajcie, mam kilka książek na dziś, bo wiele osób napisało do mnie maile: łysy, dobra, manipulacja super, wywieranie wpływu super i te wszystkie inne rzeczy, czat, dawaj książki. Otóż Jest jedna z najlepszych książek ever na polskim rynku. Ona jest skierowana tak naprawdę do sprzedawców, do wszystkich tych, którzy zajmują się sprzedażem czegoś, ale naprawdę z całej łysej siły polecam ci, żebyś przeczytała albo przeczytał tę książkę. Alchemia manipulacji Richarda Bandlera. Richard Bandler to ten koleś, który wymyślił neurolingwistyczne programowanie. Nie znajdziesz nic lepszego na rynku. Ja wiem, że tutaj będzie dużo o sprzedawaniu, o manipulowaniu, no manipulowaniu nie, ale wywieraniu wpływu na inną osobę. Ten tytuł jest trochę złudny. Ale znajdziesz tam takie patenty i takie skille, które będziesz bez problemu mogła albo mógł dopasować do każdej życiowej sytuacji. Polecam. Tak się nazywa ta książka, taki nosi tytuł. To jest autorem tej książki, jest twórca neurolingwistycznego programowania. I druga książka, najlepsza pozycja na polskim rynku. Pozycja, którą napisał mój najlepszy nauczyciel, jakiego spotkałem na swojej drodze, Andrzej Batko. Ta książka ma kilka wydań. Zwracaj baczną uwagę na to, żeby kupić wydanie drugie, bo ono jest uzupełnione. Sztuka perswazji, język wpływu i manipulacji. I słuchaj, to jest jedno malutkie motto, które ci pozwól, że przytoczę. Słowa mogą być bronią, przynieść bogactwo i zapewnić władzę. Tak napisał na pierwszej stronie książki Sztuka perswazji Andrzej Batko, mój najlepszy nauczyciel neurolingwistycznego programowania. Weź tą książkę, kup tę książkę, kup ją i przeczytaj kilka razy. I wszystko, co w niej znajdziesz, zastosuj w swoim życiu. Obiecuję ci, że jeśli to zrobisz sumiennie, jeśli się przyłożysz, jeśli nie zleszczysz, nie spalisz, nie olejesz, nie sprokrastynujesz, to ta książka będzie absolutnym, absolutnym młotem na wiele przeciwności w twoim życiu. W twoim życiu. Zobacz, ona nie jest gruba, ma dwieście kilka stron, mało tego, pisana jest czcionką dla ludzi takich jak ja, czyli mających wadę wzroku, ale naprawdę. Andrzej Batko, Sztuka perswazji, czyli język wpływu i manipulacji. I raz jeszcze, słowa mogą być bronią, przynieść bogactwo i zapewnić władzę. Rozkmiń to, bo naprawdę warto. Życzę ci, żebyś mogła albo mógł obejrzeć raz jeszcze tabletki zmian, nauczyć się budowania raportu, poćwiczyć nad tym wszystkim, o czym powiedziałem i obiecuję ci, na kolejnym spotkaniu o pracę, spotkaniu biznesowym, jeżeli wykonasz to sumiennie, twoje szanse na to, że owe spotkanie zakończy się powodzeniem, jest naprawdę o trzy długości dalej niż do tej pory. Czekam na wszystkie maile z pytaniami. mediteusz małpa gmail kropka com. Tymczasem zasyłam ukłony do samej ziemi. Co złego to nie ja. Słyszymy się jutro w codzienniku motywacyjnym i oczywiście w tabletkach zmian o dwudziestej pierwszej. Na razie.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.